Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj w naszym klubie literackim witamy długo oczekiwanego gościa, autora poradnika Magia Słowa i Retoryki, czyli błyskotliwa sztuka wypowiedzi, pana Zdzisława. Panie Zdzisławie, zapraszamy na scenę. Proszę, pan Zdzisław. Proszę, proszę. Jak pan się u nas czuje?
No, jak widać.
To dobrze, tak?
Tak, to myślę, że dobrze.
Panie Zdzisławie, świetny poradnik, świetny. Długo pan go pisał?
E, tak, długopisem.
Aha, a skąd natchnienie?
A, e, znaczy, te, co mnie natchło, tak?
Żeby było łatwiej, co pana natchło?
To znaczy tak, kiedyś w nocy przyszedł do mnie anioł. Mówi, Zichu, Zichu. A ja mówię, cholera, znowu anioł, nie? A on, Zichu. A ja mówię, anioł, bujaj się, nie? A on, Zichu, napisz książkę. No, wstałem rano, napisałem tam spis treści i tam już poszło później.
Panie Zdzisławie, nie za gorąco panu tutaj?
Znaczy trochę się zgrzałem tu świat.
Tak myślałam właśnie, ale fajny styl, swój. Panie Zdzisławie, a poza pisaniem ma pan jakąś pracę?
E, to znaczy teraz trochę, trochę ciężko jest z pracą, ale rozesłałem P C V-ki i czekam. Do firmów napisałem.
Panie Zdzisławie, a co pan czytał ostatnio? Czy pan w ogóle coś czyta?
Znaczy, no ja dużo czytam. E, kiedyś raz przeczytałem jedną książkę.
Tak.
E, to była, to była telefoniczna, czy jakoś tak. Trudna literatura, proszę panią, trudna, bo tam autor to on tam e, tyle bohaterów zamiesza, że naprawdę ciężko to się czyta, ale na początku jeszcze jest rodzina Adamskich, wiadomo, tam wszystko w porządku, ale później to oni takie numery robią, proszę panią, że jak doszedłem do rodziny Kowalskich, to się pogubiłem. Normalnie, a później to taka impreza była, że im się wszystkim żygło, bo żygło Zofia, żygło Henryk, żygło Jacek, taka impreza. Tak.
No nie, nie wytrzymam.
Pani taka wesoła dzisiaj.
Rozumiem, że to był komplement.
Znaczy nie wiem, co to znaczy, ale nie.
Dobrze, to może wróćmy do tematu poradnika. A komu pan go dedykuje?
A, znaczy dedykacja, że na imieniny lubię ciebie, tam pożycz mi stówę, tak? Takie.
Nie, może komu pan adresuje pański poradnik?
Nie takie? Aha, adresuję. Znaczy ja bym chciał, żeby ten poradnik był dla wszystkich y, szukających sensu.
O, ciekawe.
Znaczy sensu stricto. Ja tam napisałem te sensów, schowałem w środku tam, że jak jest napisane na początku, to go jeszcze nie ma, a później tam jest pod słońce, jak się patrzy, to jest, a z drugiej strony, że tam na zagięciu, że nie ma, tam gdzie jest, tam gdzie pokazałem, tam z boku było.
Panie Zdzisławie, a gdzie pan zbiera materiały?
E, Znaczy tak, materiały to e, my mamy z kolegami taki zaprzyjaźniony sklep i, i tam założyliśmy taki klub literata.
O.
E, I tam zazwyczaj przychodzi taka, o, tam przychodzi też taka Kryśka teraz, e, ma taką suknię czarną z ciulu.
Z czego?
Z ciulu ma taką całą czarną, ciulową taką. E, I przychodzi też taki głupi Romeczek i, i on zawsze biega tam i się cieszy jak dziecko na koncercie Majki Jeżowskiej zawsze.
Nie.
E, Jest też Kaziu. E, Kaziu zawsze przynosi coś ciekawego. Kiedyś przyniósł telefon komórkowy e, i wie pani, że tylko głupi Romeczek e, wiedział, z jakiej to jest sieci?
Nie.
No, pokazuje tak, nie? I wszyscy tam pytają się, e, Kaziu, skąd masz, nie? E, a, a Romeczek tak mówi, Kaziu mówi, nie? A, kupiłem, nie? A, wszyscy, a Romeczek mówi, tak, tak. Wiedział.
Oj, panie Zdzisławie.
Wiedział normalnie.
Panie Zdzisławie, pan coś pił dzisiaj?
Czy, y, co mi pani amputuje?
No na razie jeszcze nic, ale tak y, pan pił jakieś winko wcześniej może, czy coś?
No proszę panią, u nas pod sklepem to jest taka zasada, że nie szato zdobi człowieka.
Dziękuję bardzo, pan Zdzisław.